Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, moi drodzy, na naszym środowym spotkaniu ze Słowem Bożym. Dziś, tak jak tydzień temu, będziemy rozważali fragment z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przywołał do siebie 12 swoich uczniów i udzielił im władzy nad duchami nieczystymi, aby je wypędzali i leczyli wszystkie choroby i wszelkie słabości. A oto imiona 12 apostołów. Pierwszy, Szymon zwany Piotrem i brat jego Andrzej. Potem Jakub, syn Zebedeusza i brat jego Jan, Filip i Bartłomiej, Tomasz i celnik Mateusz, Jakub, syn Alfeusza i Tadeusz, Szymon Gorliwy i Judasz Iskariota, ten, który go zdradził. Tych to 12 wysłał Jezus i dał im takie wskazania. Nie idźcie do pogan i nie wstępujcie do żadnego miasta samarytańskiego. Idźcie raczej do owiec, które poginęły z domu Izraela. Idźcie i głoście, bliskie już jest Królestwo Niebieskie. Moi drodzy, Ewangelia przedstawia nam Jezusa wysyłającego swoich uczniów z misją. Słyszymy, że tych to 12 wysłał Jezus. 12 uczniów tworzy kolegium apostolskie, czyli stałą grupę apostołów, na czele której Jezus postawił wybranego spośród nich Piotra. W gronie uczniów posłanych na misję są tacy jak Piotr, którym Jezus dał szczególne miejsce i odpowiedzialność, oraz jak Tadeusz, o którym mamy niewiele informacji. Jest też Judasz, którego zdradził. Każdy z nich już wcześniej uwierzył, że Jezus jest Mesjaszem. Każdy już kiedyś dawał o nim świadectwo. Po rozesłaniu apostołowie stali się pierwszymi samodzielnymi misjonarzami. I można by pomyśleć, czemu Jezus nie wybrał sobie lepszych ludzi na swoich uczniów? Przecież mógł nie wybierać Judasza, albo mógł szukać uczniów w otoczeniu osób wykształconych o jakimś znaczeniu w społeczeństwie. Jednak powołując apostołów, Jezus nie szukał ludzi wykształconych, takich, którzy będą pełnić ważne funkcje. On szukał ludzi zdolnych do naśladowania Go do końca. On patrzył na nich serca. Oni mieli swoje miejsce w historii zbawienia. Moi drodzy, my również mamy swoje miejsce w historii zbawienia. Bez względu na to, co każdy z nas myśli o sobie, co myślą o nas inni. My także jesteśmy posłani, żeby swoim życiem, tym co robimy, dawać świadectwo o Jezusie, żeby być w naszym otoczeniu misjonarzami, nieść innym Boga. I nieważne, że czasami myślisz, że jesteś niewystarczająco dobry, że się do czegoś nie nadajesz, że to nie jest twój czas i nie jest twoje miejsce.
Pamiętaj, jesteś stworzony przez Boga. To On powierzył Tobie w historii zbawienia do wypełnienia zadanie w określonym czasie i miejscu. Dla Boga jesteś właściwym człowiekiem na właściwym miejscu. Dla Niego jesteś kimś wyjątkowym, kimś, kogo stworzył z miłości. Musisz Go tylko prosić, aby wskazał Tobie, jaka jest Jego wola względem Ciebie i jak masz ją wypełnić na drodze do zbawienia. Musisz też Go prosić, aby każdego dnia obdarzał Ciebie łaskami potrzebnymi do jej wypełnienia. Moi drodzy, bardzo dziękuję Wam za to dzisiejsze spotkanie i zapraszam Was za tydzień. Do usłyszenia. Szczęść Boże!